A więc prosto z pudła, tak wygląda model ogólnie. O, nie wiem, czy widać. Śmigło jest oczywiście, powinno być ruchome, więc tylko o, śmigło jest ruchome. Dobra. Więc przyszły dzisiaj maski. Więc dzisiaj chociaż zamaskujemy sobie. I powiem szczerze, że nie miałem dzisiaj czasu, żeby właśnie to, jak się mówi, porobić, więc dzisiaj pomaskujemy, a jutro po prostu chyba dokończymy. A i ten, przyszła do mnie właśnie ta część, która mi się zepsuła, nawet nie sama część, tylko właśnie całe oszklenie, ale już o tym właśnie filmik nagrywałem. Dzięki uprzejmości Arma Hobby dostałem właśnie całą część, więc bardzo się cieszę, bo mogę właśnie skończyć właśnie ten model. Trochę tutaj podszlifujemy. W sumie jest taka nadlewka. Dobra, jak to wygląda tutaj?
Dobra. <clears throat> Niestety to ma taki minus, że tylko możemy z jednej strony po prostu zamaskować, więc jak to się mówi, będzie jedna strona. Więc to tutaj pomaskujemy fajnie. O. Razem dobrze tu podociskamy, żeby nic nie weszło. O. Gdzie ta osłona jest? To są takie małe części, że za bardzo też, tu się mówi, nie widać. Jak to się mówi, trzeba się trochę pomęczyć.
Trochę przesunęło. Trzeba poprawić. Teraz mam nadzieję, że już będzie wszystko dobrze. Dobra, weźmiemy się z tego starego. 2, 3.
O. To mamy jedną stronę, teraz weźmiemy tą drugą stronę, więc to nawet widać szybko idzie, tylko trzeba bardzo dobrze podociskać te maski. Niestety, jak się mówi, co maski oryginalne, to maski oryginalne, nie, a takie wycinanie to też może się coś zepsuć, a tak to wszystko ładnie pasuje. O, dociśnięte ładnie. O. Teraz jeszcze to mu ta góra.
Maski się właśnie z dwóch części składają, lewej i prawej strony, nawet górne. To jest tak na zakładkę w środku. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Dociskamy, dociskamy z jednej, z drugiej strony.
Dobra. I tak to by miały wyglądać. Więc tyle, jak to się mówi, na dzisiaj. Raz, żeby nie przedłużać. Dwa, no niestety nie dało się wcześniej wyrobić, więc resztę masek pójdzie do tego, do opakowania. I tak to wygląda. A z takich nowości niestety, a jutro już będziemy kończyć, więc będziemy wklejać oszklenia, jak gdzie to tutaj było gdzieś na dole, jak tutaj na dole, tu jest T8, czyli to, później jeszcze z przodu T4, T5, więc pokażę tutaj, tutaj, tutaj i te dwa boczne, które są tutaj. Niestety, powiem szczerze, szukałem farb, tylko znalazłem jedną. Mimo że posiada bardzo dużo farb, to tej jednej mi brakuje, więc tak naprawdę a wklei się to bez tam malowania środków, po prostu tylko się obrobi, bo tu są widać delikatne nadlewki, czy na jednym, czy na drugim. Wyszlifuje się ładnie, żeby to wchodziło i się wklei bez tych kolorów tam farb, bo i tak w sumie nie będzie widać, ale po prostu bez. Jutro po prostu, jak to się mówi, pomalujemy jeszcze to oszklenie. Pomalujemy oszklenie i jeszcze, o, tu się tutaj krzywo, i je wkleimy i będziemy mieć koniec. Więc do Hurricane'a, który też zaczęliśmy, już mamy, jeszcze mamy maski, no jeszcze nowe, jeszcze mamy ten pasy, więc już też możemy ostro jechać, więc dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.